Jaką rangę uda mi się wbić w ciągu siedmiu dni? Takie pytanie postawiłem sobie wspólnie z widzami na moim streamie na Twitchu i od dzisiaj startuje challenge, w którym będę starał się w ciągu siedmiu dni wbić jak najwyższą rangę. Dodatkowo codziennie będę rozdawał przez cały tydzień dla was karnet na moim streamie, więc jeżeli chcielibyście wygrać, to zapraszam codziennie od piętnastej streamy na moim Twitchu. Dobra, Michał, wygrajmy teraz, dobra?
To. Dobra, no spoko.
Dobra, dobra, Michał.
Okej.
Dobra, Michał, dawaj. Michał, jak ty się czujesz dzisiaj? Byłeś w szkole dzisiaj?
Nie, ja mam dzisiaj wolne, wiesz? No, dzisiaj jest ten Dzień Edukacji Narodowej.
Okej, ale to chyba ty nie obchodzisz takiego święta.
Nie, ale ja już mam dość tej szkoły, wiesz?
Okej.
I to w pi...
Wiele z edukacją nie masz wspólnego chyba też, jak mi się wydaje.
A tutaj mnie nie obrażaj, koleżko, bo ja się uczę dobrze.
Ale nie, ja tylko, ja cię nie obrażam w żadnym wypadku.
No, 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 no.
Dobra, Michał, lecimy, co, Michałek?
Yes, sir, yes, sir!
Yes, sir, yes, sir, yes, sir! I'm gay. It's okay for you guys?
No, bro, let's play normally, please, bro. I dare you. I, I'm just revealing. Wait, wait for my can't see.
I think it's C. We have a really bad Cypher in team, so guys, you must help him fast.
Co ty powiedziałeś?
Nice.
Okay, nice, okay. Let's go! Let's go, more, more!
I'm one.
Dead? Low, low, low!
No need to greed. Don't greed.
Nice, nice!
Shut up. Shut up, bro. Please, please. No, please. Actually, bro.
What, what? What you want, bro? I'm hyping team, you know?
Yeah, but my ears are. Uh, it's okay.
Oh.
I fixed sound. It's okay.
Yeah.
My bad.
Ej, on ci tak miło mówi, żebyś zamknął ryja, ale tak miło.
Can, can you use your mic for a second?
Yeah, yeah, you can hear me now?
Nice. It's perfect. Yeah.
Nice, let's go, guys. Good round.
Now we can scream. Huh? But what did you say about Cypher?
Yeah, yeah. He's my duo and he's so bad, so you must help him.
She's a girl or a man?
Yeah, yeah, it's girl, it's girl. It's, it's my girlfriend.
Jest, jest.
Ah, okay, nice. I thought it was a girl. So, okay, it's win.
Yeah, it's girl, it's girl, bro, it's girl, it's girl.
No, no, it's win. We win the game.
Ej.
Kur... Co, co ty ze mnie robisz?
We win the game.
No ty, ty zrobiłeś coś sobie i jesteś girl, no i...
Co ty ze mnie robisz, idiot?
Nie jesteś girl.
B.
My baby girl, my baby! My baby girl!
Jesteś taki spierd... gościu, nie?
Two, two black. Yeah. Two black. Going B.
What? What? Co on powiedział?
I'm black, I'm black, I'm black.
Bro, don't say like that.
Take my spectre. Ah, behind Cypher. Nice.
Mam jednego, Michał.
Ała.
Kurwa.
Mam skina do Outlawa, Michał? O, co on robi? O.
Kurwa.
Jakiego chyba.
Last player standing.
Aj!
Two, two of them long.
Aj! Michał! Skup się! Weź Stinger, mam lowa!
Spike planted.
Default i short.
Widział?
Nie, nie, nie widział, nie widział. Michał! Co ty robisz?
Co to info mi dajesz, że default i short?
Ja ale no Michał, no bo był default i przebiegł ci do lewej! Ty jesteś głupi czy udajesz?
Ja miał digla, to bym dał, dałbym tego, flika dałbym.
Mhm, mhm. Jakby babka miała wąsa, to by była dziadkiem.
Wystarczyło, żebym miał digla.
Michał, zejdź na ziemię.
<laughs> Okej, okay, teraz powaga.
Okej, no to się skup.
Go, go, go! Shocking! I'm out of here. Nice.
Two more, two more on A. Jett, you can pick, bro. I stun him.
Chill. No, please, please. Putain, ferme ta gueule.
What, bro? What? Hey, you from French. Don't talk to me.
No, no, Switzerland.
Okej, Michał, oglądam cię.
No okej. Ja tutaj patrzę.
Okej. O, thinking proces swój jeszcze. Widziałeś, Michał?
Patrz, i on żyje?
Michał? Kamera, kamera, odpalmy kamerę na dłużej, spójrzmy.
Spike down, C.
Rozejrzyjmy się. Okej.
Widzimy jednego.
I teraz, i wyjdźmy, wyjdźmy, wyjdźmy teraz na pika, wyjdźmy.
One enemy remaining.
Tak, Michał, tak! Naprawdę, Michał, ładnie, naprawdę ładnie, Michał. Naprawdę ładnie, Michał, nice, fajnie.
Good round, boys.
Dużo czasu kupiłeś z A B S-em, fajnie, fajnie.
Yes, yes sir!
Yes, sir. Nice, Michał. W Michał na czacie, każdy.
Okay, um, they might be going. Can, can we don't push? Or maybe I reveal, and if there's twenty, you can push Neon, no?
I'm pushing Insta.
Jett, go short with Neon. Mid, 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 B, B. Window, we got spike.
Bomb here, bomb.
Go push, go push.
One enemy remaining.
B. So, I mean, in smoke, he was there. You know, Q B. Nice Jett, good shot.
Jett? What? LOL? I killed three people. Maybe nice neon.
No, you're insane. You are better. No, no, you are better.
Yeah, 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 thank you, bro.
Uh, <laughs>
Ne, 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 ne. Michał, idę do ciebie, wiesz? Wydaje mi się, że ci w teraz.
No tak, kur... Ja to tak trzymam, to co?
Yo, Neon, can you say a, a sentence without screaming? Just to see your voice.
Y, say what? Sentence? What?
No, no, it's fine. It's it. No, no, it's perfect.
Because I'm perfect, you know? Gdzie ten Phoenix?
Help, help, short. It's been one hour.
Down A.
Ej, wszyscy short są?
One enemy remaining.
Last mid.
Cypher unknown.
Might be luck.
Could be city.
I'm lying. Good job.
Damn!
Good job, you're insane, bro.
Damn, boys! Damn, boys! Nice, boys! Nice, dobrze, że enemy nie wiedzą, gdzie jest C. Bo jeszcze nie wyczuli
No, lepiej
Or maybe neon.
naszego słabego punktu.
dla nich, lepiej dla nich.
<laughs> Michał.
Idioto, oni się mnie po prostu boją.
Michał, wiesz, jak wyglądają twoje statystyki?
Ty coś gadasz. Ale które?
No, w tabeli, kurwa, jakie no.
Nie za ciekawie, no ale jeszcze się nie rozkręciłem.
Ale ty masz trapik, Michał.
Dobry, co?
No niezły, stary, niezły, jak na to wpadłeś?
No nie wiem, tak sobie myślałem, myślałem i weszło.
Nie ma tu nikogo.
To B.
One enemy remaining.
Tequila!
Nice.
Sorry, Michał.
Czeka.
Mogą pójść do mnie na, na C? Czy ich za wszystkich?
Jak już to do mnie. Damn!
Damn, bro!
Dobrze, dobrze ci idzie. Mi też całkiem oki.
Dzięki! No Michał, my jesteśmy niezłym duetem! Mamy razem siedemnaście killi!
O! Ej, coś leci na C!
No.
Rakieta!
Pierdolę.
No, zajebisty ten.
O kur... No trochę overpick, overpick poszedł. B!
B.
B blisko! Michał! A to ty, dobra, kurwa, sorry.
Ej, ale te...
Sorry, nie wiedziałem, że to ty.
Uh,
O ja pierdolę,
One enemy remaining.
unknown.
kurwa mać, nie?
<gasps>
Ej, ja ci gwizdam, bo to jest żółta kartka dla ciebie.
Just play time. Nice.
Opanowana sytuacja!
He might be A F K. He main move.
Nie była opanowana piłka. Z kim ty grasz, to ch... nie? No, no, gram z moim ziomeczkiem.
Ta.
Spike down A.
Kurwa, jeba, jeba Kejo!
Enemy remaining.
Zawsze mnie wali w p***. Gniecie mnie do spodu.
Nice.
Nice! Yes,
No,
Nice one.
Michał!
no, yes sir!
Yes, sir! Can you F F?
Piasek, ty trzy już ciego wyjeb... Jak jeden wygrywasz.
Ghostek, kurwa, masz cztery kile.
No ale to co, źle? Nie kill, a impact.
Okej. Tak, impact masz w Michał.
No. Anchor C. Co rundę.
Short, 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 short. You push short.
Both on A.
Co ty k*** robisz?
Ale co?
No a co?
Sure.
Dobrze, że mam taką Jett, dobrze.
You you take it?
W końcu winek, nie? Fajnie, podoba mi się to.
A, ta.
Wy zrozumcie mnie, ja muszę... Pierwsze, pierwsze pięć gier trzeba, wiecie, zagrać tak, żeby zagrać tylko i później dopiero punkty się gra, nie? Rozumiecie, o co chodzi? Więc y, pierwsze pięć gier, no wy... Ja wiem, że niby to jakoś wpływa na M M R i tak dalej, ale nie będę aż tyle na tym koncie grał, żeby... Żeby aż tak brać to pod uwagę.
Those guys.
I'm out of here.
Gęby.
You had your fun. My turn. Down. One enemy remaining.
Yeah, he's there. Yeah, he's there.
Da, poszedł.
Nice link, A link.
Ej, drugi ace już. Wow, amazing!
Ja jakbym połączył kille, to bym ace'a jeszcze nie miał, ale...
Jak pewnie już wiecie, razem z Cougar organizujemy turniej Cougar Cup. Aby wziąć udział, należy wejść na naszego Discorda, link do niego macie w opisie. Tam znajdziecie też wszystkie informacje dotyczące turnieju. Następnie wybieracie streamera, którego chcecie reprezentować podczas turnieju. Do wyboru macie oczywiście Team Wpadka, Team Kereme, Team Jules, no i oczywiście moją drużynę. Powodzenia w kwalifikacjach i do zobaczenia na P G A. Pamiętajcie, że kwalifikacje do mojej drużyny ruszają już dwunastego października, a maksymalna ranga w turnieju to Diament trzy. Wszystkie informacje o turnieju znajdziecie na socjalach Cougar. Bo gram tą debilą, no to debil niebieskowłosa jest O P mega, powinni ją znerfić, ale Riot y, nic nie robi, więc to, to apel do Riot Games. Maybe znerfimy tego ludzika, co? Czy bez nerfów dalej?
Spike down mid.
Ej, w garażu jest, widziałem fiuta. Odejdź! O.
Mój był.
Miciu.
Przydałoby się znerfić? No wydaje mi się, że w się przydało znerfić. Jak ja zrobiłem trzydzieści killi w połowę tym ludkiem. Chyba pokazuje, jak bardzo jest O P. Mojemu chłopakowi byłemu na przykład Red dał bana na miesiąc, napisał do nich, to mu na rok, pozdro. No to chyba dobrze, bo to były chłopak, <laughs> haha. Czy według mnie Benjyfishy jest dobry? No oczywiście, że tak.
Non short.
One on right.
Ja jestem głupi chyba.
More short, short.
No dobra, Julka, ale ty nie masz jakoś piętnastu lat, to ty chyba zmieniasz chłopaka tak co trzy dni średnio. To chyba nie ma tam zbytnio poważnej miłości, nie? Wydaje mi się. Ej, give me Vandal.
Two on
Vandal, clove, clove. Give me. Thank you, bro.
Two sit.
Hey, behind you. I'm running A.
You're Neon, you cheating or you just smurfing your agent or something?
I'm smurfing.
Which rank?
Radiant.
Uh-huh. What's your main?
You want my nickname? Or?
Yeah, in chat, please.
Okay, after, after,
No. After the round. Yeah.
Last player standing.
Outlove.
F cam.
Camera taken out.
Nice try, bro.
Slastika cię na...
Osie, no ale chyba mi tu insta.
Auchan, Szalony, hashtag, hashtag praca. Co ty się śmiejesz?
What is Auchan, bro?
What is Auchan?
Yeah, is a team?
Yeah, yeah, it's uh, pro team.
Mm-hmm, nice.
Pisze Auchan i mu wyskocz, wyskoczy sklep. Organizacja sportowa dla sklepu.
Auchan, Auchan.
One long.
I'm out of here. Next.
Damn.
Shocking.
One more short.
Side, graffiti, graffiti.
Oh, his side.
One enemy remaining.
Ja znam Goofy, tak, Goofy jest idealnym przykładem, że zmienia dup to co dzień.
Here we go. One enemy remaining.
G G's.
G G.
G G.
Attackers win.
Well played, boys. Have a good day. See you.
Yeah, have a good day. Pierwsze trzy rankedy są takie, że nawet nie warto było cokolwiek pokazywać na YouTube'a.
Match found.
No i tak prezentuje się pierwszy dzień challenge'u. Jak widzicie, no nie jest najlepiej, szczerze, szczerze, yy, pewnie tak samo wy jak i ja spodziewaliśmy się, że będę tutaj stompował. Yy, niestety nie pykło, no grałem też czasami duo z takimi ludźmi trochę słabszymi i tak dalej, no ale nie ma co, nie ma co gadać, że no jest to sł- yy, słabo to wygląda. Yy, Postaram się oczywiście, żeby w następnych yy, dniach wyglądało to lepiej. Taka aktualizacja na koniec, żebyście wyglądali, widzieli, jak to działa. Yy, no i teraz idę jeszcze coś pograć na off-streamie, mam nadzieję, że dobija Ascendanta trzy jeden chociaż. Yy, No i co? Pamiętajcie, żeby zostawić suba i dziękuję za oglądanie.